Dzień dobry, witajcie. Zapraszam na 14. odcinek Całego życia z wariatami. Faktura czy paragon? Zapytała pani na stacji paliw po zatankowaniu przeze mnie auta. Faktura. Jaki numer rejestracyjny? Podałam zdziwiona numer. Pani wydrukowała fakturę. Numer dobry, ale nie ta firma, odparłam, czytając dane na dokumencie. Jak to? Przecież ten numer połączył się z tą firmą. Zdziwiona pani jakby się z choinki urwała. No i co z tego? Widocznie kiedyś samochód był jej własnością. Kto identyfikuje dane do faktury po numerze rejestracyjnym? Zawsze powinna pani poprosić o NIP. Wkurzyłam się, bo chyba to jasne jak słońce. Osoba za ladą nie miała na plakietce napisu uczę się. Powinna być bardziej rozgarnięta. I tak oto stałam na stacji benzynowej, czekając w nieskończoność, zamiast otwierać już moje stoisko i czekałam, aż obrażona pani wystawi mi poprawną fakturę, wypisaną długopisem na blankiecie kopiującym i podpisze ją kierownik stacji. Klienci tego dnia też byli jacyś marudzący. A to nie ten fason, a to kolor nie taki. Zabić to mało. Sami malkontenci robią zakupy, czy co? Pod koniec dnia odwiedziła mnie na szczęście moja ulubiona klientka, pani Fioletowa, która zawsze poprawia mi humor. Nazwałam ją tak od koloru włosów, które barwi najprawdopodobniej kalią czy nadmanganianem potasu kupionym w aptece. Normalnie głęboka komuna. Tak się farbowało włosy na początku lat 80. Co znaczy siła przyzwyczajenia? Pani Fioletowa potrzebowała błyszczące brokatowe rajstopy na wieczorne wyjście ze swoim partnerem. Opowiadała o nim zawsze chętnie i dużo. Wiedziałam o gościu niemal wszystko. Od numeru kołnierzyka przy koszuli po kolor oczu. Zresztą o sobie pani Fioletowa też mówiła. Skąd pochodzi, co w życiu robiła, ile ma dzieci i kto był jej mężem. Niestety, mąż zmarł kilka lat temu, pozostawiając młodą wdowę. A zatem moja klientka układała sobie życie od nowa z mniej lub bardziej przypadkowymi partnerami. Z aktualnym panem spotykała się już blisko od 2 lat, co bardzo ją cieszyło. Po dzisiejszym wieczorze wiele oczekiwała, a mianowicie miała nadzieję na pierścionek zaręczynowy. Następnego dnia Fioletowa dosłownie przybiegła do mnie z samego rana. Była zasapana, ale i rozpromieniona. A cóż to, nie może pani spać? Ja tu będę do wieczora, powiedziałam zdziwiona na widok klientki. Pani Basiu, piała, co ja mam pani do opowiedzenia? Czyżbym była jedyną powiernicą pani Fioletowej? Sympatyczna z niej babka, ale jednak obca osoba.
Może pani usiądzie, biegła pani. Tak, nie mogłam się doczekać, proszę! Wyciągnęła w moją stronę dłoń, na palcu której błyszczał pierścionek. Wow! Nie kryłam zachwytu. Naprawdę piękny i całkiem duży. Tak, mój misiaczek się postarał. Pani Fioletowa siedziała wpatrzona w klejnocik, uśmiechając się przy tym rozkojarzona. Zaparzyłam herbatę. Klientka łyknęła z kubka, po czym wypaliła. Czy będzie pani moim świadkiem na ślubie? Ja? Moje zdziwienie dało się słyszeć w całej hali. No tak, pani Basiu. Jest pani taka życzliwa dla mnie. Nie komentuje pani moich wyborów, nie krytykuje wyglądu. Po prostu przyjaciółka prawdziwa. Oj, uwaga, zapaliła mi się czerwona lampka. Przyjaciółkami to raczej nie jesteśmy. Proszę, pani Basiu, moje wszystkie znajome to fałszywe zmory. A pani zawsze dobrze mi się kojarzy. W końcu o to chodzi, żeby ślub dobrze wspominać, a nie zastanawiać się, kto mnie bardziej obgadał. A z panią będzie na pewno miło. Kiedy ten ślub? Następny piątek. Tak szybko? Tak, mój narzeczony, mówiąc to promieniała, zorganizował wszystko już dawno, bo był pewien, że się zgodzę. Fantastycznie, prawda? No tak, rzeczywiście. Nie bardzo wiedziałam, co powiedzieć. To co, zgadza się pani? A mam inne wyjście. Chwila namysłu. No dobrze, zgadzam się. Fioletowa rzuciła się na mnie, wycałowała i zaczęła świergotać o ekspresowych przygotowaniach do ślubu. Pod koniec dnia zadzwonił mój jeszcze mąż. Ledwie się odezwał, a już powiało oszołomieniem. Podjąłem decyzję. Jutro jadę na prewencję policji jako świadek koronny. <laughs> Poziom absurdu sięgnął szczytu. Nie wiem ani nie chcę wiedzieć, co Zenek miał na myśli. Rozłączyłam się bez słowa. Na tym koniec odcinka 14. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania. Życzę Wam pięknego dnia, a w zasadzie wieczoru i mam nadzieję do usłyszenia. Pa!